Witam wszystkich serdecznie w nowym odcinku Dziedzictwa Hogwartu. Nagrywam ten odcinek trzeci raz. <laughs> Więc już znam dialogi prawie na pamięć w tej y, pewnej misji, do której teraz się udamy. Boże, nigdy nie wiem, co ja klikam. Yy, w pobliżu zamku. Dobrze, pójdziemy, słuchajcie, ja wam powiem tylko tak. Weszła nowa aktualizacja ósmego marca i jest u mnie tragedia. Różnie bywa z nagrywaniem, z działaniem tej gry. F P S-y skaczą mi jak oszalałe, mimo że już w ostatnich odcinkach było widać, że jakby osiągnąłem taki poziom, w którym, słuchajcie, można powiedzieć, że jest ok w obie, w obie strony, zarówno jakości, jak i działania gry. Tak teraz wszystko się po prostu zrypało, więc postaram się zagrać tę misję, zrobić krótki odcinek i może uda mi się co nagrać, może nie. A jak będzie kiepsko, to pewnie jestem w trakcie wstawiania postu o tym, że no wstrzymuję do czasów nowej aktualizacji niestety odcinki, bo nie jestem w stanie ich nagrać. Nie z mojej winy. No idźże, chłopie, już chciał się zawiesić wariat. No okej. Staram się sobie, wiecie, wybierać co chwilę inną misję do nagrywania trzeci raz tego samego, żeby po prostu nie dostać w łeb, bo ileż można robić to samo. Pewnie trochę zauważycie, że ja wiem, co robię.
Wasted doing.
Dlatego, że po prostu już tu byłem.
Hogwarts is lucky they've got protection charms.
Ja wam dam zwierzątka tu kłusownicy łapać.
Nothing to poach in Aranshire except spiders. Not worth the trouble if you ask me. Legs are far too brittle.
Nie ma mojej zgody na to. Dobra. I do mnie, do mnie, do mnie.
Confringo! Expelliarmus! Protego!
Come out before I find
Incendio! Expelliarmus!
No spadaj, wilku. Ja tu pomagam zwierzątkom, a ty mi tu przeszkadzasz.
What have you done? Admirable trick.
Incendio! Expelliarmus! Accio! Confringo!
Dobra, udało mi się. Nagrywa się, <laughs> nagrywa się.
Abandoned long ago, no doubt.
Muszę zerkać naprawdę jednym okiem i zaraz dostanę zeza rozbieżnego po prostu. Od tego wszystkiego. Boże, ile tych wilków tu biega. To nie są wilki. No zobaczymy, okaże się jeszcze. Tu wiem, że muszę ratować zwierzątko.
Które jest inne. Ło!
Alohomora.
Nie wierzę w to, jest inne zwierzątko niż było. Jak nagrywałem za pierwszym razem ten odcinek, to był ten taki a la kot. Kos-, Kotoshop, taki tuściutki kotek. A teraz widzę, że jest ten taki dziwny, dziwny, co wygląda jak robak trochę. Tak, takie mam skojarzenie z tymi zwierzętami, nie oceniajcie mnie. Luna Bella. Luna Bala. No właśnie, Luna Bala, ja mam dwie takie, więc niech ona sobie ucieka.
Revelio.
Coś tu jest, jakiś hajs jest. Zaczęli w ogóle chyba tak znikąd chować te wszystkie rzeczy. Za jakimiś skrzyniami, że trzeba coś zepsuć w międzyczasie. O, i ta gra w ogóle działa tak, słuchajcie, że możecie odpalić ją i już na wstępie wczytywania macie jeden F P S i zawiesza się ta animacja z pierwszego menu i w ogóle nic nie możecie kliknąć. Więc jakby trochę tragedia, nie? No, że to tak działa i musicie kilka razy odpalić grę. Czasami nawet wyłączyć kompa i włączyć jeszcze raz, więc coś jest srogo z tą zaktualizacją. Tym bardziej, że ja, wiecie, na chama nie zmieniałem żadnych ustawień, zostawiłem z tymi, z którymi byłem. Nic tam nie robiłem takiego. Zaktualizowałem jeszcze moda, który jest zaktualizowany pod nową wersję gry, bo coś tam się nie zgadzało. Usuwałem tego moda i w ogóle cud-, cudawianki, a to i tak nic nie dawało. Dobrze, porozmawiajmy z Natty, może będzie działać.
Psst, over here, quietly. I am glad that you received my owl. We need to stay low and remain quiet.
Natty, what's going on? Why are we all the way out here?
As promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. And one other thing. Harlow mentioned you to his colleagues. They did not mistake you for someone else, did they?
No, they didn't. Rookwood and Harlow are after me.
Why did you lie to me? And what do they want with a Hogwarts student?
Professor Fig told me to keep things quiet, but I know I can trust you, Natty. Rookwood and Harlow want something Professor Fig and I found at Gringotts.
When were you at Gringotts?
Just before I came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage.
What on earth?
There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic.
I... What does that mean?
I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know it's a lot to take in.
It is. And I will have more questions. For now, it's safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us, and we can help to take them down for good. That letter is the tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here and why I wrote to you. I need your help to retrieve it.
Can't we just bypass Officer Singer and go directly to the Ministry?
Do you think they will listen to a student? Only Officer Singer can start an investigation. The Ministry will come in later.
You seem to be very determined in stopping Rookwood and Harlow. Why?
I knew men like him in Uganda. I know how bad things can get if they are not stopped. It's a long story, one I promise to share when we have more time. For now, let's do what we came to do.
I'll help you find the letter, Natty.
I'm glad to hear it. First, we must access the castle keep. I'll check the main gate, see if you can find another way in. I do not see any guards, but we should still try to be as quiet as possible. Harlow is here after all.
Dla naszego bezpieczeństwa bym się zamienił w niewidzialnego. Ja idę w ogóle w złą stronę niż mi pokazuje. Ale nie chciałbym łazić po takich rzeczach, żeby nie robić hałasu. O, jaja. Są? Są. Do góry. No to pewnie mam się wspiąć, tak, bo już widzę te ślady. Jeszcze bardziej dryj papę. Co to? Gdzie ona poszła?
Hmm, I wonder what that does.
Mogę to użyć?
Depulso. That did it. Levioso. Depulso.
No chodź tu. A, to nie ten. <laughs>
Wingardium Leviosa.
O, na bank tutaj. Żebym mógł sobie wejść. Z takim hałasem ja nie wiem, czy ktoś nas nie usłyszy, wiecie?
Accio.
Zrób mi Levioso. Ja nie mam Levioso? Proszę, nie będę na pewno zapalał lampki, żeby mi nikt nie widział.
Wingardium Leviosa.
Nie, dobra, nic to nie dało. O, skrzynia, bym zmarnował okazję. No mam tu wejść, ale jak mam wejść, skoro... A dobra, a jakbym to jeszcze...
Nie, bo to nic nie daje. Mhm. Ja bym to chciał jeszcze obrócić w jakiś sposób.
Accio. Levioso. Depulso. Levioso.
O właśnie, tylko jak ja mam to...
Incendio. Accio. Wingardium Leviosa.
Jak ja mam to obrócić w taką stronę? Jak ja... O nie! O Jezu, dzięki Bogu. Już myślałem, że nic z tego nie będzie.
Accio. Wingardium Leviosa.
No tu raczej nie, tu mi się wydaje. Aha. Nie, no bank nie. No dobra, to jeszcze raz.
Accio. Wingardium Leviosa.
O, o to mi chodziło. Nie? Dlaczego? Czemu? No ale w innym wypadku nikt nie daje rady na to wejść, no to nie rozumiem tego.
Wingardium Leviosa.
To chyba nie chodzi o to, wiecie?
Depulso.
O, udało się! Jednak się udało. To nie było to, co chciałem zrobić. Chciałem zrobić Revelio, a nie robić hałas dookoła wszystkiego.
Revelio.
Ale ja mam taką tendencję, nie?
I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Natty.
Tu ja nikogo nie widzę. To jest aż niepokojące, słuchajcie. Że ja nikogo tu nie widzę. To bym rozwalił. Mhm. No dobra. A tutaj? Nie, na bank tam. No ale skoro ja nie mogę czarować, to jak ja to mam zrobić? Wytłumaczy mi to ktoś? Chyba że tu się da coś zrobić od tej strony.
Boże, jestem tak daleko zawsze od mikrofonu, jak się boję.
Dead end. Must be another way in.
Jaki ślepy zaułek. Ja ci dam ślepy zaułek. Chodź tutaj do mnie.
Accio.
No i super. Boże, jakbym był uczniem, nigdy bym takich rzeczy nie robił. Przecież ja bym się bał. Ja się boję, jak gram w tą grę, a co dopiero jak ja bym miał tu łazić. Ludzie, przecież to jest nierealne.
That looks as if it might raise the gate.
O, coś tu jest. Nie wierzę, że muszę to pisać, ale do was pomyleńców nigdy nie dociera. Bramę otwieramy za pomocą pchnięcia, nie za pomocą eksplozji. Jeśli znowu znajdę ją w kawałkach, przysięgam, że to będzie wasz koniec. Drabka. Mm. Aha, nie mogę tego alohomorą? Ale bez sensu. No dobra, pewnie chodzi o to.
Accio. Depulso.
Okej. I chyba teraz mam zejść do niej na dół. Tak mi się wydaje. Boże, myślałem ludzie, że mi tak głośno wiatraki w komputerze, a mi pralka zaczęła wirować. <laughs> Już mówię, Boże, jeszcze komputer mi się spali.
They will not keep us out. We will get this gate open. Somehow.
No ale przecież otworzyłem jej te wrota, co ona głupia jest? Niepoważna.
Depulso. Accio.
Wow.
Well done. I will be right back. I knew you could do it. This way. I will get the door.
Aha, ty możesz się otworzyć, ja nie. Super.
Alohomora.
No stara, idź.
That is the main keep. My guess is that we'll find Harlow and the letter inside. We need to be careful once we get...
Już czuję, że my nie znajdziemy tego, co my chcemy.
I hear them.
Aha.
Yeah! Restrain the beast!
O, jest, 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 jest.
Highwing.
Do you know that hippogriff?
Get this thing back to the room now!
Znamy, a skąd? Nie wiem.
Very well. New plan. I get the evidence and you free that hippogriff. Agreed? This is our chance. Go!
To nie jest dobry pomysł.
Ugh. Blast it! There's gotta be another way to get up to the roof.
Wcale nie sugerująca ta droga.
Somewhere.
<laughs>
Revelio.
O nie, tu są jakieś rzeczy u góry.
Untempered meander into the mine brings sure ruin. No more.
Protego. Accio. Wingardium Leviosa.
Nie wiem, jak ja mam wejść do góry. Latać nie mogę, dobra, okej, idziemy dalej. A tu mogę? Nie mogę, ale bez sensu. Nie widzę ich, niby są tu na dole, ale ja ich nie widzę. No dobra, okej. Okej, idziemy. Dobra.
I hope Natty stays out of trouble.
Kiedyś zrobię licznik z mojego mówienia okej albo dobra. Dobra. <laughs> No właśnie o tym mówię. Nie ma nic, nie ma nic. A tu? Mhm. Nie wiem, o co chodzi, ale na bank trzeba to pociągnąć.
Accio. Wingardium Leviosa.
Albo zepchnąć, żeby właśnie tam wejść sobie bez problemu.
Depulso.
Spadaj. Pojawisz się drugi raz? Nie. Czyli to o to chodziło.
Not the safest place to sneak into.
No ja wiem, że robimy dziwne rzeczy. Okej. Ale powiedzcie mi...
Manners are important, though, aren't they? Even in a fight.
A, wiem, o co chodzi, dobra.
Accio. Wingardium Leviosa.
A, mogę cię pacnąć i nikt nie będzie widział.
Petrificus Totalis.
Oh my gosh, sorry.
It's been ages since I've found anything worth poaching near Cragcroft.
Oh, I'm going to enjoy this.
Thought you had me there.
No i nara. Uuu, kolejny level. Ale bardzo dobrze mi to poszło, słuchajcie. Oni nie strzelili we mnie niczym ani razu.
Revelio.
Hajs w środku, w środku.
Alohomora.
Zawsze jak jest takie coś, to ja mam wrażenie, że nawet jak my to odblokowujemy teraz, to że oni mogą nas za plecami zaatakować. Się boję, że jak to otworzę, to nagle ktoś mi wyskoczy. Wiecie, że czasami gram tak, że nie patrzę na grę, tylko na nagrywanie O B S-a? <laughs> Zamiast na mój monitor. Może dlatego ja czasami nie widzę tych wszystkich rzeczy.
Revelio.
Aha, okej. Tu sobie wlazłem, ale... Uuu, ciebie na bank mogę ściągnąć.
Accio.
A nie mogę. No to po co mi to było? Nie jest pokazane. Idź do góry. Ale jak?
Depulso.
Może tu coś jest, jakieś przejście dziwne, coś. Nie? Nie. No nie, to jest skrzynia, więc jakby... Jakoś muszę tam wejść. A dobra, okej.
I hope Natty's having an easier time of it.
No, tu nie wejdę, bo poziom drugi, no i super. Tam pewnie, a ja jeszcze tu pójdę do góry, bo może coś tam będzie.
Revelio.
Tam jest hajs, ale ja nie mogę tu latać. A może poza misją można latać, co? Może tak być. O.
You're going home in a wooden box!
No spadaj, dziadu.
Is that you, Roylance?
Levioso.
Put me down.
Depulso. Glacius. Diffindo.
Ha ha! Time to teach someone a lesson!
Levioso.
Levioso! No! You like games, do ya?
O ty.
Glacius. Depulso.
Nara. Będą mi tu jakieś czary czarny czarować. Pierwszy raz w ogóle ktoś mnie podniósł, że gdzieś, wiecie, wyżej albo cokolwiek.
Alohomora.
Ciekawe, czy hipogryfy łapie się na tej samej zasadzie, no bo przecież przed nimi trzeba się ukłonić i one muszą was uszanować. Będę wkurzony, jak to sproszczą i będzie można je łapać tak jak inne zwierzęta.
Revelio.
Dobra. Tu mogę jakiś hajs pozbierać. Może co, że tu nic nie ma? Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. A, cutscenka.
Highwing. It's all right. There we go.
O, dwa!
<gasps> There you are.
No to nie jest jakby miły.
Come on.
Alohomora.
Hurry!
On chyba jej nie chce. Jeszcze awadą nas atakują, ale świnie. O jest! Nareszcie!
Ho ho!
Leć powoli.
There's the Hogwarts Express. Must be returning from an unscheduled run.
Ale mega. Może trochę wyżej, co? A jakby co jakiś czas trzeba chyba, żeby przyspieszyć, machnąć. Chcę do dołu.
I wonder if anyone can see us from the castle.
Ale mega. Nie no. Mistrzostwo. Nawet na tej zbugowanej grze. <laughs> Po ostatnim update'cie oczywiście. Wcześniej nie miałem zbyt wielu zastrzeżeń.
It's incredible, isn't it?
Bo nawet dzień się zaczyna, słuchajcie. No, przemyśleli to.
<laughs> How exciting. <laughs>
It was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out alive.
There was no need to worry. I had it all under control.
Were you able to find the letter?
Summoned it straight out of Harlow's hands.
Trochę pulsują te hipogryfy, widzicie to?
<laughs> I will say, I did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Be on your guard.
Of course. What did the letter say?
That Rookwood's looking for a phoenix. <laughs> Not sure where he will find one. But it also included Harlow's orders to inspect that castle for the poachers. Enough to connect Harlow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees it. Now, tell me, where did you meet these hippogriffs?
I've only met Highwing before. Poppy introduced us.
Poppy Sweeting knows a hippogriff. <laughs> Of course she does. Poppy will be relieved to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. My mother will be worried. I must go. Seek me out soon. I shall have much to tell you.
Let's go! Come on, Highwing!
Caligo. A Caligo to jest ten jakby... Odblokowano nowe gniazdo wyposażenia zwierząt. Okej.
When you have a moment, please stop by the Room of Requirement. Deek tells me he has something to share with you.
Okay. A pewnie powiększy nam się y, pokój życzeń. No nic, z tym wzniosłym, po prostu niesamowitym lotem ja wam na dzisiaj podziękuję. Wiem, że to jest krótki odcinek jak na odcinki z Hogwarts Legacy u mnie, ale no sami wiecie, powiedziałem wam, jak ta gra działa. Jest mega niestabilna. Póki jest stabilna, ja sobie pozwolę ten odcinek zakończyć. Widzimy się w następnym już jutro. Mam nadzieję. Cześć!